Witamy bardzo serdecznie i zapraszamy na wyjątkowy Orszak Trzech Króli, czyli szóstego stycznia do Łodzi.
My zagramy koncert o godzinie, o godzinie trzynastej, na który Państwa serdecznie wszystkich zapraszamy.
Oczywiście koncert kolęd i najpiękniejszych pastorałek.
Oczywiście.
Nie zabraknie góralskiej muzyki, kochani, przybywajcie licznie, będziemy wspólnie świętować.
W Łodzi szóstego stycznia.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.